Dzień dobry, Jacek i Darek, czyli niezmieniony skład naszego kanału. Kłaniamy się w dwójkę bardzo nisko, witamy w kolejnym materiale, materiale sylwestrowym, w którym będziemy pokazywać jedno, według nas najlepsze ćwiczenie, które powinno się używać bardzo często w swojej pracy biurowej bądź podczas po prostu długiego siedzenia. Zapraszamy. W uszanowaniu Waszego czasu, aby nie marnować go w szczególności w taki dzień jak Sylwester, chcemy tylko zaznaczyć, że nasze materiały są dzielone, dzielone na poszczególne rozdziały, do danych rozdziałów możecie przeskakiwać, sugerując się daną minutą, a chyba najłatwiej przesuwać sobie pasek progresu na YouTubie, który również jest podzielony i podpisany. Jeszcze przed częścią główną dwie informacje. Pierwsza głównie kierowana jest do nowych widzów naszego kanału, więc jeżeli jesteś osobą, która pierwszy raz widzi mnie i Darka i chciałbyś, chciałabyś skorzystać z naszych ćwiczeń, z dzisiejszego ćwiczenia, to proszę Was, dla Waszego bezpieczeństwa, aby Wam nie szkodzić, a tylko pomóc, nagraliśmy osobny materiał, gdzie mówiliśmy o podstawowej metodyce, czyli w jaki sposób wykonywać ćwiczenia. Link do tego materiału zostawię w karcie u góry. Druga informacja, w związku z tym, że już naprawdę bardzo duża rzesza osób nas ogląda, chcielibyśmy z całą naszą załogą, czyli z Dariuszem i z Madzią, skorzystać z okazji i przekazać Wam życzenia sylwestrowo-noworoczne. Oczywiście dla tych wszystkich, którzy nie mają cierpliwości, aby obejrzeć tych życzeń, a nie mam ich przygotowanych, więc będę improwizował, mogę trochę zająć, to zapraszam Was do minuty, która będzie tu wyświetlona i tam możecie przeskoczyć do części głównej, do ćwiczeń. Jeżeli nie ma już tych osób, no to zostaliśmy my i Ty. My i Wy i chcielibyśmy rozpocząć nasze życzenia od tego, czym zazwyczaj kończymy nasze filmiki, czyli życzymy Wam mało bólu, dużo ćwiczeń. Oczywiście życzymy Wam też szczęścia, wszelako pojętego zdrowia, bo rzeczywiście zdrowie jest najważniejsze, naj, najbardziej dowiedzieliśmy się tego w trakcie pandemii. No i chyba na nowy rok chcielibyśmy głównie, żeby nie rozwodzić się w tych życzeniach, życzyć Wam, abyśmy wszyscy w tej szeroko pojętej zamieci, w tym chaosie, który trwa, w tej pandemii za mgłą, w tym, w tej propagandzie, w tym narzuconym na nas lęku, wojny, wirusa, znaleźli przestrzeń dla siebie, znaleźli możliwość cieszenia się szczęścia, abyśmy nie czekali tylko na to, aby ta zamieć minęła, ale nauczyli się w niej tańczyć, radować, no i dawać też bliźniemu serce i pomagać sobie w tym ciężkim czasie. Życzę Wam wraz z Dariuszem i Madzią wszystkiego dobrego na nowy rok, a teraz zapraszam do ćwiczeń. Przejdźmy do praktyki, zatem trzeba się zastanowić, jak wygląda Wasza pozycja siedząca. Myślę, że w pierwszych pięciu do dziesięciu minutach pewnie wygląda to całkiem nieźle i siedzicie Powiedzmy sobie poprawnie, daję to w cudzysłów z tego względu, że nie ma czegoś takiego jak poprawne siedzenie, nie będę się rozwodził w tym materiale o tym, wręcz robimy szkolenia dla firm, jeżeli chodzi o ergonomię w pracy biurowej i konfigurację stanowiska pracy i tam mówimy o micie poprawnego, poprawnej pozycji siedzącej, ale nie o tym dzisiaj. Ale załóżmy, że na, siedzicie w miarę zoptymalizowani, ale domyślam się, że wraz z biegiem czasu wygląda to albo tak, albo tak. Dwie wersje. I oczywiście ktoś może teraz się kłócić i powiedzieć, że no, no nie, ja staram się. To w większości, warto by było teraz tu się przyznać, jest tak i, i, i wysuwamy się jedną bądź w drugą stronę, bądź zamykamy się tu, bądź wyślizgujemy się z tego naszego fotela. Patrząc z punktu widzenia naszych mięśni, no to głównie będziemy mieć mocno przykurczone zginacze stawu biodrowego. Głównie też będziemy mieć zamkniętą klatkę piersiową, więc mięśnie piersiowe i wszystkie rotatory wewnętrzne naszych barków będziemy się zamykać z tych barków do środka, no bo często i gęsto jeszcze będziemy pracować przy komputerze, czy po prostu będziemy operować rękoma z przodu w nachwycie, gdzie te ręce będą szły do środka. Więc całe barki będą sobie schodzić tak. I nawet jeżeli będziemy prosto, czy tu siedzimy, to barki i tak będą tu do środka, co będzie predysponować do tego, żeby iść i garbić się przede wszystkim. Więc y, głównie tu nasze mięśnie, jak i mięśnie przykręgosłupowe w okolicy y, kręgosłupa piersiowego, z racji tego naszego żółwika, jak ja to brzydko mówię, jak indyk w natarciu nam się robi coś takiego, no to te mięśnie będą też nam to przykurczone, będziemy sobie mocno rozciągać partie właśnie mięśni przykręgosłupowych w okolicy kręgosłupa piersiowego. Mięśnie, które zbliżają łopatki do kręgosłupa, one też będą cały czas rozciągnięte. Więc w tym naszym jednym ćwiczeniu, jakbym miał wybrać jedno ćwiczenie najlepsze, choć jest to dość trudne, no bo po pierwsze warto by było po prostu wstać tutaj, jeżeli chodzi o kończyny dolne, o kręgosłup lędźwiowy, o biodra, to warto by było po prostu wstać i się przejść i wprowadzić pewien ruch. Ale to ćwiczenie chciałbym dedykować dla tych wszystkich, którzy mają małą możliwość po prostu wstania, no i też trzeba by było no, próbować coś zrobić. Dla wszystkich osób, które pracują w urzędach, dla wszystkich pań kosmetyczek, kosmetologów, które gdzieś siedzą nad paznokciami, cały czas w zgięciu, no i zaraz przychodzi kolejna klientka, no i cały czas tu jesteśmy, nie mamy możliwości wstania. Dla tych wszystkich osób, które pracują z klientem gdzieś w swoim biurze, no to to ćwiczenie jest idealne, idealne dla tych osób, które jeszcze właśnie mają tendencję do garbienia się, bądź po prostu mają w swojej pracy taką pozycję wymuszoną. Co robimy w tym ćwiczeniu?
Staramy się dosunąć. Co ciekawe, czyli dosunąć kręgosłupem do oparcia. Co ciekawe, takie podstawowe krzesło, czyli troszkę niższe od tego, byłoby nawet lepsze, bo będziemy używać je. Na początku kładziemy sobie ręce na szyję, na kark i skulimy się w taką pozycję. Czyli tak naprawdę przybieramy pozycję bardzo złą, byśmy powiedzieli, czyli idziemy do kierunku patologii, z tego względu, że będziemy robić hiperotwarcie naszej sylwetki, zaraz to pokażę, czyli idziemy tu i tu. I zadaniem naszym jest z kręgosłupa iść do tyłu, czyli będziemy mieć takie trzy ruchy, powiedzmy sobie. Pierwsze co to kręgosłup, kręg po kręgu, idziemy do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu, tak? Czyli nie od razu, tylko do tyłu, do tyłu, do tyłu, czyli hop, tu do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu, drugi ruch. Ręce idą do boku, czyli w takiego motylka byśmy chcieli to otworzyć. Oczywiście to ćwiczenie można robić w pozycji stojącej, byłoby lepiej, ale wciąż mówię, jesteśmy tu i tu, czyli idziemy do takiej rotacji, do otwarcia naszej klatki piersiowej właśnie, żeby tą klatkę piersiową otworzyć. Na naszym kanale było już w kierunku wdowiego garbu, w kierunku garbienia się dużo ćwiczeń. Będę odsyłał w karcie u góry do tych ćwiczeń, gdzie mówiliśmy tam o rozciąganiu klatki w kącie, o ćwiczeniach z gumami, wszelako, ale dzisiaj wybieram jedno, dlatego o jednym mówię. Czyli raz jeszcze. Hop, do tyłu. Otwieram się, używamy naszego oparcia, czyli opieramy się o to oparcie w tej fazie. Idziemy tu z rękoma i patrzymy jeszcze wyżej. Czyli otwieramy też tu naszą szyję, jak jeżeli możemy powiedzieć o otwarciu, po prostu prostujemy, ponieważ my też często i gęsto jesteśmy nad klawiaturą, nad dokumentami, pochylamy naszą głowę do telefonu, piszemy es em esy i często to wygląda tak, że robimy tak, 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 tu jeszcze to, i ta głowa jest w schyleniu, barki są w zamknięciu, no i kręgosłup jest w też wygięciu, w szczególności ten kręgosłup piersiowy. No i wszystko teraz trzeba by było otworzyć. I to jest ćwiczenie, które warto by było sobie wdrażać w Waszą pracę biurową często. Nie mówimy tak, żeby teraz zrobić pięćdziesiąt powtórzeń i później siedzieć znów. Nie. Najlepiej by było tak co pół godzinki, nawet W H O, czyli Światowa Organizacja Zdrowia, ma taki swój wzór trzydzieści na dwa, czyli trzydzieści minut siedzenia na dwie minuty ruchu. No jeżeli nie macie możliwości wstania i przejścia się i rozruszania gdzieś globalnie całego ciała, to przynajmniej między klientem, jeżeli możecie, no to zrobić sobie takie ćwiczenie, gdzie jesteśmy hop, idziemy do tyłu, otwieramy Trzymamy i wracamy. I znowu hop, otwieramy i hop. Wszystko oczywiście w komfortowo, komfortowych dla Was zakresach ruchu, no bo jeżeli idziecie sobie tu i Wasza szyja ma tylko tyle i tam już boli, jak idziecie, bądź ręce jak pójdą za daleko też już boli, nie, nie idziemy do bólu, szukamy komfortu, to może być w takim zakresie, to może być nawet w takim zakresie, to może być nawet nie trzymając szyję, tylko coś takiego, ale wszystko, aby otwierać własną klatkę, otwierać w ruchu, w dynamice, żeby te mięśnie, te, które się zastały, zrobiły się sztywne, żeby troszkę popracowały, bo nasze mięśnie są do pracy. Nasz układ ruchu, jak często powtarzam, jak sama nazwa wskazuje, jest do ruchu, więc chcemy, żeby i kręgosłup lędźwiowy poszedł do wyprostu, żeby piersiowy, żeby tu żebyśmy otworzyli naszą klatkę piersiową i żebyśmy wdrożyli jeszcze troszkę ruchu w kręgosłupie szyjnym właśnie do wyprostu. W tym wszystkim robili rotację zewnętrzną. Uważam, że rewelacyjne ćwiczenie i bardzo polecam, aby wdrożyć sobie systematycznie. Pozdrawiam. Na dzisiaj to wszystko. Mam nadzieję, że z Dariuszem wszystko było jasno przekazane, widoczne. Udało Wam się przećwiczyć to ćwiczenie ze mną, a przede wszystkim mamy nadzieję, że uda Wam się wprowadzić to ćwiczenie systematycznie w własne życie i wejdzie to Wam w rutynę Waszej pracy siedzącej, ewentualnie długiego siedzenia w domu. My za dzisiaj bardzo dziękujemy. Zostawiamy odnośniki do naszego Facebooka i Instagrama. Jeżeli poszukujecie szybkich, ekspresowych, krótkich zaleceń, no to zapraszamy do naszego TikToka. Oczywiście, jeżeli też chcecie rozszerzyć własny wachlarz ćwiczeń i poćwiczyć wraz ze mną, no i Dariuszem, zapraszamy do naszego kanału drugiego Pain Relief by Jacek Suchanowski. Raz jeszcze wszystkiego dobrego na nowy rok. Widzimy się w nowym roku w dwa tysiące dwudziestym trzecim. Pozdrawiamy.